W tym nagraniu pokażę Wam, w jaki sposób dokonać własnej inwestycji w Cash Forex Group i w jaki sposób dokonać upgrade'u swojej inwestycji. Generalnie procedura jest prosta i taka sama dla obu operacji. Także jeżeli zalogujecie się na swoje konto, szukacie zakładki Upgrade, klikacie w tą zakładkę. Tak jak mówię, w przypadku tak samo pierwszej inwestycji jak każdej kolejnej i widzicie tutaj dostępne pakiety. Od 300 dolarów do 100 tysięcy. Pakietu za 300 dolarów w tej chwili nie widać, ponieważ na tym koncie jest już właśnie wykupiony. Także możecie upgrade'ować tylko tutaj sobie pakiety w górę. Jeżeli na przykład chcecie zrobić inwestycję na 2000 dolarów, to nie musicie kupować każdego pakietu po kolei. Możecie od razu wykupić pakiet za 2000 dolarów i zapłacicie tą różnicę. Czyli na przykład tak jak w moim przypadku, jeżeli inwestycja już jest zrobiona na poziomie 300 dolarów, no to dopłacam, jeżeli interesuje mnie inwestycja na 2000 dolarów, dopłacam tylko 1700 dolarów. Ja tutaj zrobię inwestycję na 5000 dolarów i pokażę Wam, jak wygląda cała ta procedura. Ale może odpowiedzmy sobie jeszcze krótko w nawiązaniu do planu marketingowego firmy, po co robić większe inwestycje. Z dwóch względów. Po pierwsze dlatego, że jeżeli interesuje Was większy zysk z inwestycji, no to wiadomo, że trzeba zainwestować więcej. Z planu marketingowego wynika, że możemy zarobić maksymalnie do 200% wartości inwestycji. Czyli jeżeli ja tutaj zainwestuję sobie 5000 dolarów, to maksymalnie firma wypłaci mi 10 tysięcy dolarów. Druga premia wynika z polecania, czyli jeżeli myślicie o tym, żeby komuś polecić i otrzymywać prowizję właśnie z tego tytułu, to możecie otrzymać również maksymalnie do 200% wartości waszej inwestycji. Czyli w moim przypadku będzie to, jeżeli zainwestuję 5000 dolarów, będę mógł otrzymać z prowizji za polecanie maksymalnie do 10 tysięcy dolarów, czyli łącznie maksymalny jakby zasięg tej mojej inwestycji i zysk wynosiłby 5000 zysku z mojej inwestycji i 10 tysięcy zysku z polecania właśnie tego programu. Ok, więc przejdźmy tutaj do tej inwestycji. Kupujemy pakiet za 5000 dolarów. Tak jak mówiłem, jak widzicie tutaj cena tego pakietu to jest różnica pomiędzy pakietem, który już w tej chwili macie, a tym, który chcecie właśnie wykupić. Czyli w moim przypadku jest to dopłata 4700 dolarów. Tutaj jest poniżej informacja, że należy zwrócić uwagę na to, że pobierana jest jeszcze opłata za usługę dokonania tej płatności i w przypadku na przykład pakietu za 500 dolarów będzie dodane 3 dolary i 42 centy opłaty. I tutaj poniżej zjeżdżacie w dół i akceptujecie regulamin. Klikacie kontynuuj.
Jeszcze raz jest ta sama informacja. Klikacie, że akceptujecie to zamówienie i płatności dokonuje się tutaj w Bitcoinie. Także wyświetli Wam się tutaj to pole z adresem i dokładną kwotą, jaką trzeba wpłacić. Najlepiej jest dokonać tej wpłaty poprzez zeskanowanie tego kodu QR z telefonu. Nie przepisujcie tego adresu bitcoinowego ręcznie. Ja tutaj zeskanuję sobie ten kod QR telefonem, także adres automatycznie się podstawił. Polecam zawsze sprawdzić dokładnie ten adres, czy dobrze Wam się skopiował. Jeżeli tak, to po prostu wysyłacie tą kwotę na wskazany rachunek. Ja już tutaj zatwierdziłem na telefonie wypłatę i tutaj, jak zobaczycie za chwilkę, system zlokalizuje tą wpłatę. Jak widzicie, już ta wpłata jest w sieci Bitcoina. I tutaj jest informacja, że płatność potrzebuje do 4 potwierdzeń sieci. Poniżej jest też informacja, że ta płatność, zaksięgowanie tej płatności może potrwać około 20 minut. Zwykle trwa to około kilku, kilkunastu minut, ale do 20 minut ta wpłata powinna być tutaj na Waszym rachunku zaksięgowana i widoczna. W tej chwili no, nie dokonacie tutaj żadnej zmiany na koncie. To pole jest widoczne przez cały czas do momentu właśnie zaksięgowania tej wpłaty. Także to jest cała procedura dokonania inwestycji. W innym nagraniu pokażę Wam, w jaki sposób poruszać się po koncie i w jaki sposób wypłacić środki ze swojego konta. Dzięki za uwagę.